Tam siemanko JMSK. Siemandero, idzie kolenda. Kolenda idzie? <laughs> Ale fajnie, nie? Kurde, no Janczara, nie dzwonek. Orzesz w mordę. Ale macie na live'ie. Ty, Waldi.
Co tu jest napisane?
Ale to jest Janczarek cały jeszcze kompletny. Wiktoria jaka, ale no w życiu tego nie widziałem.
Ja też.
Ale siema Karol. Ale masz fanta nad fantami, ja pitole. Ty, no cały Janczarek. Siemandero Czesiu, siemandero Michał. Siema Dawidzio. Ale petarda. O kurde, cześć Tajka, cześć Macios, cześć Włóczyki. Patrzcie na to. Ale mistrz. O kurde. Siema Lopez, siemandero Jasiu, siemandero, pozdraw Martyna od Timona. A Martyn tam gdzieś siedzi. Martyn! Gdzieś tam siedzi. Siema Łukasz, siema, siema. Siema Regenerator, bo wczoraj pobalowałem. <laughs> To dzwonek z Notre Dame. Pozdrowionka z Hamburga. Pozdrowionka Rafael. Siema Pawcio. Siema, o Pawcio, my tu się dziku, czy ty dzisiaj do dzika wpadasz? No patrz, Dawidzio. Kurde, jaki fant. Buongiorno Harvester. Buongiorno Adaś. Buongiorno wszyscy. Siema Tor. Siemandero, Joanno, sypie. Sypie, kurczę, jak nie wiem. Chociaż my od rana, nie? Macios, piękną pogodę, no zobacz, jak jest cudownie. Zobacz, to jest niebo, co? To jest klimat, co? Ale ładnie dzwoni, ale hunterek, zobacz. I to w dodatku jeszcze wam pokażę. Siemandero Damix. To już będzie też na filmie, ale na live'ie wam pokażę. Kurde, Wiktoria, Toria, coś tam. Ale całego Janczarka to jeszcze w życiu. Siema, siema Mati, siemandero. To zadzwoniło na grubego fanta. Siema Robert, siemandero, Kaszuby są piękne, Macios, no ty wiesz. Olo, TikTongu, zobacz, cały Janczar, cały Janczar, heja Roxy, heja, heja, pozdrawiamy Lubin, Sławomir, pozdrawiamy. Nie, bo sami tam ogarniają, jak będę leciał, dam znać. Dobra.
Zazdrościć warunków? No pewnie, kurczę, ale dzisiaj jest, ja już ściągnąłem jeden polar, bo miałem dwa. Siema Romek Cejzik. Ściągnąłem polar, sama koszulka, jest totalna niewyróbka, mówię wam, kurde, tak się gorąco zrobiło. A Misiek tam, kurde, gada. Siema Ponczucha, siema Karolcia, siemandero. No nie wiem, no to jest jakiś tam 1800 coś, jakiś tam XIX wiek, no jest petarda. Ale czad. Zawsze one się trafiają takie kurcze połamane, rozorane, a tu jest cały janczar. <laughs> Haha, no to dziku w terenie? Nie, dziku tam jest, dziku! Dziku! O, słyszycie? Jest. Krzysiu, wróciłeś z lasu, było super, powodzenia. Super, dzięki, gratuluję Łukaszku. Dzięki, dzięki, dzięki. No Roxy, no zobacz, jak jest pięknie. No normalnie to wygląda, jakbym ten blue screen miał za sobą, a nie niebo, ale to jest naprawdę. Baranka? Co wy tam za baranki? A, Pawcio, no dobra, to wpadnę, jak tam będziesz już, to dasz mi znać, przyjadę, chociaż się z tobą przywitać. Cyjanowe niebo? Aniu, no tak, a jak we Wrocku? Kurczę, no u nas jest petarda. U nas jest petarda. Dawid Kaczmarek, super, dziękuję, dziękuję. No, pogoda jest przednia, pogoda jest cudowna, fanty się sypią. Ale my już jesteśmy od 8 rana, kurczę, a generalnie nawet nie wiem, która jest godzina. Jak to mówią, szczęśliwi czasu nie liczą. <laughs> To sobie tu łazimy, ale teraz tutaj, no też pięknie, no to fajnie, fajnie, ale no tutaj Misiek teraz wywalił. Misiek jak taki, Macios, wszystkiego dobrego. Misiek jak taki przyczajony tygrys, ukryty smok. Cały dzień łaził na pustaka, a tu teraz wywalił taki, kurde, strzał. Wiktoria, no to będzie jakaś Wiktoria. Wiktoria, na bank pisze Wiktoria. 13:32, super. My od 7 do 12. Jaro, i jak tam? Siema Max White, siemano, siemano. O, ale ta kuleczka jest w środku, widzę, ona jest zadzerwiała. Mistrz, nie? Normalnie mistrz. Siema, siema Rzymianin. Siemandero, ty już pewnie odliczasz do Egiptu, co? Z tobą, Adi, dzień jest rewelacyjny. Dzięki, Krysiu. Dzięki i vice versa. Ja wykopałem tylko nóż do masła. <laughs> Tajka, no to też jest fan, nie? Że misiek gdzieś w terenie nie leży. Misiek tam się jednego razu dopadł do ula. Kurde, nie wiem, w pasiekę nam wpadł, chyba 45 minut na niego czekaliśmy, bo nam zaginął w akcji, jak Chuck Norris normalnie. To pole ciągle daje, a następny wypad ruszamy na inny. Aha, no to super. Super, spoko, ale jest petarda, kurde. A ci tam siedzą i stację pewnie, kurde, robią.
Stacjoniści, kurwa, jak zaraz przyczaję to, nie wiem, czy oni będą oglądać, czy nie. Siema Konrado, siemandero. No kur. Co oni by mogli robić, jak nie stacjonować, kurwa. <laughs> To jest to. To jest to. Dobra, włączymy przeprawowiec. Przeprawowiec, my na takich bagnach jesteśmy. Kurde. Ech! Ram pam pam pam. Really?
Poryli, poryli.
Really?
Zastanawiam się nad tym drzewem.
Że?
Nie pasuje do tego lasu.
Ktoś przywiózł.
No. Z samolotu wypadł.
<laughs> Wiesz, śmieci przywożą do lasu wyrzucać, to czemu nie mogą drzewa przywieźć? Jak tu jest miejsce drzewa.
O, jaki duży.
Petarda, co?
A, jeszcze opisany.
No, Wiktoria chyba pisze na nim. Ładny, nie?
Mhm.
Rafonikso, dziku. Misiek tam poszedł jakąś barć opierdzielić.
Dzisiaj poszedł na następnego janczarka szukać.
Tak? Ale janczarek petarda, nie?
No, ładny.
Piękny stan, no. Piękny, piękny, bajerancki. Siemandero, mistrze, siemandero. Także o. Jest ekipa.
Jest Pawcio?
Pawcio powiedział, że przyjedzie i da znać, bo ktoś tam ogarnia samemu. Także on tylko przyjedzie ci prezent dać.
Kiedy? Dzisiaj?
Kiedy? Kiedy? O, ten już kolanem o kolano zaciera.
No ja muszę być. Ja muszę być w domu, nie?
Zobaczcie, on już kolanem o kolano zaciera. Już się cieszy, jak kore dziecko pod choinkę. Kiedy? A kiedy będzie misie? A kiedy Pawcio przyjedzie? Pawcio, kiedy przyjedziesz? No pytaj się.
No pytałeś się, no nie, odpiszę zaraz pewnie. Piszę? Bo nie widzę.
Widzisz mnie?
Widzisz mnie?
Widzisz mnie? Włóczykij ja.
Widzisz mnie? Gdzie jest Pawcio? Siema Roxy.
Nie ma.
<laughs> Gdzie jest Pawcio? Nie ma Pawcia. Pawcio zniknął.
Pracuję.
O. Giekonowski, siema. Jasiu, uciekaj. Pozdrowionka. Pozdrowionka. Nie ma Pawcia, jak napiszę, to napiszę. Ja idę po mojego Zeusa.
Już opinię.
Uciekaj, ty zawsze masz bigos. <laughs> Idę po mojego Zeusa. Prezent kiedy? <laughs> No. O, Pawcio pisze na przyszły weekend. <laughs> Ale ty miałeś teraz widzieć, jak dziko się smutny zrobił, kurde.
Ja.
Łza poleciała.
Tak.
Weź mu, Rafi, weź mu, wytrzyj, kurde. Co? No pewnie, nie będziemy się śpieszyć. Stacja czy opitalanie? Stacja, opitalanie. Kurczę, o, gdzie strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj. Janczarek żeś wykopał, mi się kajajaj. Hopsa!
Siemandero, Adaś Dymiński, siemandero. Ua, ale fajnie. Mogłem chwilę poskakać, ale takiego janczara idę też chyba zaraz. Jeszcze poszukam. Nie, no to się takie coś dwa razy nie zdarza. W ogóle nie ma szansy chyba na to. Chyba nie ma szansy. Siema Joasiu. Siemandero. Siemandero. Pięknie jest. Kurka, jest normalnie cudownie. Idę jeszcze trochę na moją lożę. A, bo mi się tu bardzo miło siedziało i z wami gaworzyło. <laughs> Śpiewanie coraz lepiej ci idzie. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję. A, to jest Rafoniksa, dobra. O, Martyni odzwoni. Jeszcze wytrzyma, tylko żeby sobie kola nie... <laughs> Dobra, spoko ludzi. Kupiłem mu Bepanten, jak tam będzie miał na obtarcia, <laughs> to będzie wtedy, a z tyłu dziki leci. Oni tam siedzą, oni tam siedzą. A gdzie jest Martyn? Martyn chyba już do auta poszedł. Martyn chyba już poszedł do auta, będzie się zawijał. Ale my tu jeszcze zostaniemy chwilę. Jeszcze połazimy. Pozdrowionka ciepłą Małopolskę. Dawid, pozdrowionka, pozdrowionka. Pozdrowionka ze słonecznych Kaszub. Siema Boszu. U was dalej śnieg? No niemożliwe. Nie no, zobacz. Przecież tu można normalnie sobie leżakować, zrobić leżing, plażing, smażing, słońce daje, bo słońce nie idzie, kurde. Ten... Co?
Widziałeś Miśka strzał? Miśka strzał widziałeś?
To tylko z daleka mi pokaż. Nie będę na live'ie pokazywał. O kur... O masakra. Patrz jeszcze raz. No to...
Pozamiatane.
Dobra, koniec live'a, ja idę w teren. Misiek dwa fanty za jednym rzutem, ale pierdyknął. Ale strzelił, co?
Ja pierdolę.
Masakra.
Idziemy ryć tam.
<laughs> Widziałem, kurde, ale... No, powiem wam, ale... Mateusz nie ma takich bluz czarne kciuki. Takie bluzy ma tylko Woldi, ja i jedna na konkurs i koniec. Taki bluz nigdy nie będą do zdobycia, nigdy nie będą do kupienia. I kurde, zatkało mnie. Trochę mi tu, kurczę, normalnie live z kalkulatora, że taka jakość. Krycha, możesz pomyśleć sobie i wykumać, że może być internet słaby, no. Życzyłbym tobie, Krycha, takiego kalkulatora, jak ja tu teraz w ręce trzymam, no. Kiedy będzie następny odcinek? Jutro, jutro. Siema Lony, siemandero, mordo, siema Gamoniu. <laughs> Kurde. Nie no, odcinek wlatuje nowy jutro, a ja idę po prostu teraz ryć, bo... Co? Jeszcze coś?
A, kurde. Siema Leszku, siemandero, siemandero. Jak ten, co coś zmalował, no. Puh, kurde, dobra. Fajnie. Przywitałem się z wami, pokazałem wam jedną na żywo. Jedną, siema Stalker, jedną na żywo, jedną z dzisiejszych petard, a sypie petardami zresztą, no to wszystko ci wykopią. Jasiu, niech wykopią. Dałem sobie ten, dałem Janczarka teraz tego, dziku go trzyma, ogląda. Ja życzę każdemu tu z naszej ekipy, życzę każdemu z was i każdemu, kto w tym momencie rusza w teren, był w terenie albo już jest, już działa, samych petard, samych jak najlepszych fantów. Tego trzeba życzyć, tego trzeba życzyć i to wszystko. Misiek teraz idzie, ale jak on idzie, ty! Jak on wchodzi, ty, normalnie, zobacz. Dwa rubiny pod pachami, jest gwiazda. <laughs> U nas Adi też ciężko, ciężko, aby petard nie było. Boszu, no wiesz, trzeba szukać, trzeba szukać. Jakość nie jest zła, pamiętajcie filmy z Divixa lata 2. <laughs> No to Włóczykij, pozdrowionko tam dla ginekologa. Napompował się z radośnie chyba, żeby nie odfrunął. Ale teraz oni sobie ten pokazują. Dobra, ja jeszcze podejdę do chłopaków, to się z wami jeszcze też tu pożegnają. I zaraz sobie nagram miśkowego fanta. Jednego i drugiego nie, bo ten Janczara trzyma. <laughs> No, to macie Divixy. <laughs> Telefon Manta. <laughs> Telefon Manta do live'ów, kurde. <laughs> Ci są, dobra, to jest, kurde. Ale jak fajnie wyglądacie, kurde, na ten. Takie cienie i was dwóch, super. Kurde, no. Petardinho. Lony jest takie ciepłota, że... Ojeny, schowaj misiek na razie, nie mów i nie pokażę.
Kalesony żeśmy pościągali.
Nie, nie, teraz nie chcę.
Powróciłem.
Weź, cyk.
Żeśmy aż kalesony pościągali.
No, także jest misiek. Misiek tu teraz rozwala systema. Totalnie fajnie, fajnie, cieszę się. O, <laughs> młotek na live'ie, kurde.
To jest młotek Geppetto.
To jest Thor, to jest młot Tora.
Tora.
Młot Tora.
Pozdrawiamy Sławcia.
No, pozdrawiamy, dobra. Pozdrawiamy wszystkich jeszcze raz.
Plaża czeka. <laughs>
<laughs> Życzymy wam miłego weekendu, wszystkiego dobrego. Idźcie ryć, nie czekajcie. Taka pogoda może się już nie zdarzyć dzisiaj. <laughs> Jutro na pewno, bo my jutro też lecimy.
No, co? Nie? Już wykończony? Nie, nachapał się już wykończony. Ale to nic. Kramer, pozdrowionka Grzesiu.
Siema, Grzesiu.
Pozdrowionka. Grzesiu, Kramerku, pozdrawiamy. Misiek z pasieki.
Miałeś zadzwonić.
O, widzisz, Rafonix moi...
A ja czekałem tak cały czas z telefonem. I nic.
Dalej czeka.
I dalej czekam.
<laughs> Dobra, trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Na razicho, czekajcie na filmik. Filmik wpada jutro. Filmik wpada jutro. Także nara, dozo, hejo. Kurde, żeś na...